O godzinie czwartej czterdzieści pięć dnia pierwszego września pancernik Schleswig-Holstein rozpoczął bombardowanie Westerplatte. Przyszedł czas na udowodnienie wieloletnich wysiłków polskich żołnierzy na Westerplatte, zmierzających do wzmocnienia obronności składnicy.
Wrześniowy świt nad Westerplatte, słonko w czerwieni zórz, budziły mewy skrzydlate. Od morza niósł się smutku cień. To był pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty rok drugiej wojny światowej, tragiczny dzień. Podstępny, uzbrojony niemiecki pancernik, czterotysięczna załoga Kriegsmarine. Wróg wydał rozkaz:
Strzelać!
I był pewny, że Polska zginie.
Nasi żołnierze bronią ojczyzny. Ich wyczyn niemały. Zaledwie dwustu paru chłopów, walcząc na pomoc czekali, liczyli godziny. Już nie mają broni ani nadziei, tylko serca waleczne, gorące, które siedem dni wytrwały.
Choć nadzieja zgasła na Westerplatte, to w sercach Polaków tliła się iskra zwycięstwa. Zwycięstwa nad wrogiem, okrutnym katem. Powiedz mi, świecie, powiedz mi dziś, czemu tyle łez przelanej krwi? Czemu polską ziemię deptał wróg? Czemu o obozy zagłada i Katyń? Rozpacz matek, w polu krzyż i syna grób na Westerplatte.
Przyszła wolność, za którą naród polski morzem łez i krwi zapłacił. Biały orzeł krąży, krąży nad Westerplatte, spogląda na pomnik, jakże zdziwiony. Na ruinach zbudował gniazdo, chociaż był bez korony. Mimo różnych wydarzeń, co wstrząsają światem, my zawsze będziemy pamiętać o obrońcach ojczyzny, obrońcach Westerplatte.
Warto wspomnieć, że Ignacy Skowron, mieszkający w naszym regionie, zmarł jako ostatni z obrońców Westerplatte.